Witajcie smakosze! Kuchnia polska znana jest z bardzo smakowitych zup. Rosołów, kapuśniaków, krupników, żurków można by długo wymieniać. Lubię nasze polskie zupy. Dlatego dzisiaj zrobię barszcz biały z białą kiełbasą i jajkiem, który będzie podawany z ziemniakami okraszonymi boczkiem z cebulą. Do ugotowania tego barszczu będą potrzebne włoszczyzna oraz cebula i czosnek, surowa biała kiełbasa, zakwas z mąki pszennej, kilka suszonych grzybków, najlepiej borowików. Do gotowania wywaru wrzucę liście laurowe, ziele angielskie i pieprz ziarnisty. Barszcz przyprawię do smaku solą, pieprzem mielonym oraz majerankiem, a zabielę go śmietaną i chrzanem. Barszcz będę podawała z ziemniakami okraszonymi podsmażonym z cebulą boczkiem oraz ugotowanymi na twardo jajkami. A przed podaniem barszcz posypię posiekaną natką pietruszki. Barszcz jest naprawdę wyborny, więc zapraszam do obejrzenia filmiku i zrobienia tego białego barszczu. Przepis znajdziecie w opisie pod filmikiem. Proszę kliknąć pokaż więcej. Zupa będzie smaczniejsza, jeśli przypalimy cebulę. Mam tu taką patelnię, którą używam tylko do przypalania cebuli. Kładę teraz cebulę i niech ona się nam tutaj dobrze przypali. Barszcz biały będzie na wywarze z włoszczyzny. Wrzucam więc do garnka pora, seler, marchewkę, pietruszkę oraz czosnek, który pokroję w plasterki. Dorzucam suszone grzyby oraz liście laurowe, ziele angielskie i pieprz. I zalewam to wodą. Wlałam 2 litry wody i teraz garnek postawię na palnik, czekając aż cebula się przypali. Wywar będzie się gotował bez soli. Dzięki temu warzywa oddadzą więcej smaku do tego wywaru. Wrzuciłam przypaloną cebulę, nakrywam. Wywar gotuje się pół godziny, więc teraz dodam białą kiełbasę, ale najpierw w kilku miejscach przebiję skórkę wykałaczką.
I teraz wywar z kiełbasą będzie się gotował kolejne pół godziny na minimalnym grzaniu, żeby kiełbasa się dobrze zaparzyła. Ziemniaki umyłam, teraz obieram je ze skórki. Ziemniaki kroję w kostkę i wrzucam na razie do zimnej wody. Ziemniaki będę gotować do miękkości. Ziemniaki będę okraszać wędzonym boczkiem, więc teraz ten boczek pokroję w drobną kosteczkę. Boczek gotowy i teraz jeszcze pokroję w kostkę cebulę. I teraz ten boczek z cebulką przesmażę. Boczek mam chudy, więc wlewam na patelnię odrobinę oleju i dorzucam boczek. Jak boczek zacznie się smażyć, dorzucę cebulę. Boczek zaczyna skwierczeć, więc teraz dorzucam cebulę. Cebula powinna się ładnie zrumienić. Sprawdzę, czy ziemniaki są miękkie. Tak, można je odcedzić. Ziemniaki odcedzone, boczek i cebulka już są rumiane, więc teraz wyłączam grzanie i ziemniaki wraz z tym boczkiem i cebulą rozgniotę. Gorące ziemniaki rozgniatam.
I dodaję do nich boczek z cebulką. I wszystko razem wymieszam. Garnek nakrywam pokrywką, żeby nie wystygło. Kiełbasa się zaparzyła. Teraz wyjmuję ją. Seler się załapał także. I wyjmuję także wszystkie warzywa. Kiełbasa i warzywa muszą ostygnąć. I teraz podkręcam trochę grzanie i wlewam dobrze wymieszany zakwas. I teraz zupa powinna się zagotować. Właśnie się nasz barszcz zagotował po dodaniu zakwasu, więc teraz można go zabielić. Ale najpierw dodam chrzan. Do śmietany wlewam troszkę gorącej zupy. W ten sposób śmietanę zahartowuję. I taką dobrze wymieszaną śmietanę teraz wlewam do zupy. Zupa nie była solona, więc teraz dodam troszkę soli. Dodam także troszkę pieprzu i garść majeranku, którą rozcieram w dłoniach. Zupę smakuję. Super! I teraz zabiorę się za białą kiełbasę i warzywa. W międzyczasie biała kiełbasa ostygła na tyle, że mogę ją wziąć do ręki, bo teraz trzeba z niej zdjąć skórkę i pokroić w plasterki, takie mniej więcej półcentymetrowe.
Tych warzyw, które się gotowały w wywarze, wszystkich nie będę potrzebowała. Użyję tylko marchewki i pietruszki. Pokroję je w talarki. I teraz kiełbasę i warzywa dorzucę z powrotem do zupy. I nasz barszcz biały jest gotowy. Można podawać. Ziemniaki kładę na środek talerza. Dolewam zupę. Wkładam połówki jajek. Całość jeszcze posypię natką pietruszki. I w ten sposób przygotuję wszystkie porcje naszego białego barszczu. Ale pysznie pachnie. Świetny. W sam raz kwaśny, czosnkowy, podkreślony majerankiem i chrzanem. A do tego smakowite ziemniaczki. Oraz kiełbasa i jajko. Dla mnie bomba. Zachęcam wszystkich smakoszy do zrobienia barszczu białego, na przykład na święta wielkanocne. I wszystkim życzę smacznego!